Dzień dobry, dzisiaj w centrum Bydgoszczy mamy mieszkanie dwupoziomowe, idealne pod booking, idealne dla inwestora długoterminowego, pięćdziesiąt trzy metry, dwie sypialnie u góry, dwie łazienki, jedna u góry, jedna na dole, piękny salon z aneksem kuchennym, z kominkiem. Rewelacja, zapraszam. Mieszkanie jest w pełni wyposażone we wszystkie meble i sprzęty A G D, gotowe pod najemców lub dla nowego właściciela. W salonie, jak widać, piękny kominek opalany drzewem. Na dole mamy łazienkę z prysznicem, oczywiście miejsce na pralkę i toaletę. Na piętrze mamy dwie sypialnie, jedna z dwoma pojedynczymi łóżkami, kolejna z łóżkiem małżeńskim. Oczywiście łazienka na piętrze z oknem i wanną. Zapraszam do kontaktu, jak wiecie, oferta tylko u mnie, zadzwoń.